Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Iras Pucuje. Dzisiaj przedstawimy Wam kolejną realizację Jakonu. Obecnie znajdujemy się w Niepruszewie, jest to miejscowość pod Poznaniem. Magazyn, w którym jesteśmy, ma cztery tysiące metrów kwadratowych. Jest również powierzchnia biurowa osobna, do której też później pójdziemy. Ona ma około sześćset metrów kwadratowych. Może pokrótce przedstawię Wam zakres naszych prac. Więc może zacznijmy od tego, że z reguły na takich zleceniach inwestor sobie życzy zamiatanie dźwigarów. Są to takie belki tutaj przy samym suficie. Muszą one być odkurzone. Do tego używamy podnośnika koszowego, ponieważ jest to wysokość około dziesięć metrów. Kolejnym naszym zadaniem jest <clears throat> standardowym oczywiście umycie posadzki. Ta posadzka, jak wspominałem, ma powierzchnię cztery tysiące metrów kwadratowych. Szacowany czas takiego mycia to jest około dwóch dni z zamiataniem. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, są tutaj bramy wjazdowe. Te bramy też musimy umyć. Kolejną rzeczą są płyty warstwowe. W zależności od zabrudzenia, z reguły jest to jakaś tam wysokość mniej więcej dwóch metrów od, od ziemi. Następną rzeczą jest mycie tutaj okien na hali, ponieważ biurowiec jest jakby od wewnątrz i od zewnątrz usytuowany. W środku są też są te okna, które musimy umyć również z podnośnika. Kolejnym etapem jest mycie zewnętrzne, to za chwilę przejdziemy sobie na zewnątrz, jest mycie zewnętrzne witryn biurowca. Ok, to tyle na temat hali, a teraz zapraszam Was na powierzchnie biurowe. A teraz pokażę Wam część biurową i zakres, jaki nas obowiązuje. Zapraszam. I tak jak widzicie, jesteśmy już tutaj w części biurowej. Tutaj mamy pierwsze pomieszczenie. Do umycia są drzwi. Tak jak widzicie, są jeszcze tutaj naklejki po remoncie. Posadzka jest do umycia. Okna, przeszklenia, wszystkie trzeba tutaj umyć. Wiadomo, przy, przed podjęciem mycia trzeba ściągnąć taśmę z, z ram okiennych. Zapraszam Was dalej. Jest tu wiele różnych pomieszczeń. Jedno z tych pomieszczeń, tutaj jakaś rozdzielnia jest, tu też wiadomo posadzka, kurze, wszystko musi być umyte.
Są tu też pomieszczenia gospodarcze, tak jak widać. Tu też również musimy każdy szczegół umyć. Dobra, zapraszam Was na górę. Schody, barierki, tutaj też jest, wszystko musi być domyte. E, idziemy sobie dalej. Tu trwają jeszcze tutaj prace wykończeniowe, ponieważ firma, która wykończenia, robiła wykończenia, musi poprawiać, więc my też musimy się z nimi to w jakiś sposób tutaj dogadać, żeby wyminąć się i nie wchodzić sobie w drogę. Yy, mamy tutaj toalety, jak widzicie. Wszystko musimy tutaj wymyć. Są tu jeszcze taśmy ochronne, ponieważ ta firma wykończeniowa robi te poprawki, jak mówiłem. Dobra, zapraszam Was na ostatnią kondygnację tego biurowca. Wszystko wygląda praktycznie tak samo. Taka ciekawostka, przy, my przy myciu różnych rodzajów właśnie okien też zgłaszamy usterki, to jest bardzo ważne dla wykonawcy, żeby też wiedział, ponieważ no, też chcemy im pomóc w tym, żeby ten obiekt był, został oddany w jak najlepszej jakości. Tutaj również mamy, prawdopodobnie to będzie tutaj szatnia. Jeszcze jak, tak jak widać, tutaj firmy wykończeniowe sobie działają. Tu są toalety, posadzka, która jest do domycia, płytki, wszystkie ramy, lustra, wszystko musi być na błysk. Tak jeszcze chciałem dodać, że do mycia takiej posadzki, jaka jest tutaj, jest bardzo brudna, nie używamy mopów. My używamy do tego szorowarek jednotarczowych, odpowiedniej chemii, która ściąga pył budowlany i do tego wciągamy to odkurzaczem przemysłowym, ponieważ mycie mopem tutaj w takich warunkach trwałoby za długo. I tak jak mówiłem, jednym z obowiązków, które musimy tutaj też wykonać, to jest umycie fasady szklanej. Właśnie przed nią stoimy. Tutaj też potrzebujemy podnośnika koszowego, ponieważ jest ona na wysokości. E, warunki pogodowe nie za bardzo dzisiaj sprzyjają, aczkolwiek e, dla nas ważny jest termin i wykonanie naszych, naszej usługi w terminie, więc deszcz nam jest niestraszny. Prowadzę firmę sprzątającą, to, norma-, to normalne, że muszę przyjechać i wymienić pracownikowi worek w odkurzaczu. Prowadzę firmę sprzątającą, to normalne, że dostaję telefon, przyjeżdżam na miejsce, poinformowany przez pracownika, że maszyna nie działa, po czym on zapomniał otworzyć zaworu z wodą. I tym miłym akcentem kończę dzisiaj ten odcinek. Zapraszam na następne.